Witam was, widzowie, siema. Stało się, a najdokładniej The Veganka z TikToka też zaczęła nagrywać filmy na YouTubie. Myślałem, że nie doczekam się tego i że to nigdy się nie stanie, ale myliłem się, bo właśnie się stało. No i jak wiecie, tam wcześniej promowała tam swoją piosenkę na TikToku i ma ona też tą piosenkę na Spotify'u, no ale oczywiście jest również ta piosenka z teledyskiem na YouTubie, bo inaczej bym nie nagrywał tego filmu. <laughs> No i w dzisiejszym filmu przesłuchałem sobie tą piosenkę właśnie zaraz. O. Więc zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, bo do wakacji wbijemy 2000 subów. No i to tyle. Zostaw łapkę w górę, wbij na Discorda i na mój inny socjalny link w opisie. No a już nie przedłużam i zapraszam was do odsłuchania tej pięknej piosenki, jakże przecudownej dla wegan.
Dziś nadeszła rewolucja.
Ej, tak szczerze? Z czymś mi się to kojarzy.
Krzyczmy głośno w ich imieniu. Moralności egzekucja. Ile żyć masz na sumieniu?
Dzisiaj miałem nagrać w szkole. O mój Boże, jestem mordercą, o mój Boże, jestem seryjnym mordercą. Kocham mięso, zabijam zwierzęta, o mój Boże.
To istoty, nie maszyny, czują ciągły strach i ból. Czas poszukać w sobie winy. Zabijanie
A jednak się nie zgodzę, bo...
Otwórz oczy, zbieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie masz prawa do ich ciał. Otwórz oczy, go vegan for the animals.
Myślę, że już wspominałem o tym, ale Bóg stworzył te <laughs> zwierzęta, żeby je jeść, i tego będę się trzymał. To jest, nie żeby coś, ale to jest według mnie najlepszy argument na świecie. To jest najlepszy argument na świecie według mnie. Kocham.
Otwórz oczy, zbieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie daj oszukiwać się.
Ale kto tu się oszukuje? Myślę, że jak nie będziesz zabijać zwierząt, a raczej jeść zwierząt, to co? To zwierzęta przeżyją? Nie, nie przeżyją, bo będą zabijać się nawzajem, przyjdą choroby. Myślisz, że co? No cóż, no, tak to jest po prostu.
Otwórz oczy, not being vegan's not okay.
Niech każdy je sobie to, co chce. I tego się powinniśmy trzymać.
To jest najpilniejsza sprawa, aby razem się zjednoczyć. Musi skończyć.
Kończyć się zagłada wszystkich poza ludzkich stworzeń.
Jeżeli chciałabyś to zrobić, to naprawdę musiałabyś wybić wszystkie zwierzęta, nie żeby coś.
Czas obudzić się, człowieku.
Wstałem o 7 rano dzisiaj, bo wiecie, szkoła, ale aktualnie kiedy to montuję, w sensie w tym momencie, kiedy jestem, to jest 15:16.
Dojrzeć do zamiany ról. Przemów głosem bezimienny. Być oprawcą nie jest cool. Otwórz oczy, wspieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie masz prawa do ich ciał.
Ty nie masz do mnie praw, co ja mam jeść?
Otwórz oczy, go vegan for the animals. Otwórz oczy, wspieraj życie, a nie śmierć. Otwórz oczy, odpowiedzialność weź. Otwórz oczy, nie daj oszukiwać się. Otwórz oczy, not being vegan's not okay.
Myślę, że będzie to teraz ulubiona piosenka wszystkich weganów. Tak szczerze, nawet da się tego słuchać, chociaż treść przekazu w ogóle mi się nie podoba. Za to bardzo fajny bicior jest, bardzo fajny bicior. Mega mi się podoba. No i kurde, mam już dużo tych piosenkarek, no bo Fagata, The Veganka do tego, no szacun po prostu, nie? Więc tak, może od razu damy The Vegankę na Eurowizję, chociaż myślę właśnie, że nie będzie to dobry <laughs> pomysł. Nie, ale ja ogólnie jestem takim idiotą. Zaproponowałem coś, czego... A, szkoda gadać. Możecie podzielić się opinią w komentarzach, jak wam podobała się ta piosenka i pamiętaj, jedz kebaba, bo kebab to jedyne pożywienie dla najlepszejsze. Po nim będziesz zdrów jak ryba. Nie pij wody, bo rybki nie będą mieć wody, wiesz. Nie pij. Nie pij wody.